Podejście szóste. Łatek pobiegł do mamby i e, weszedł do jej domu i teraz jest dalej. Szybko, zrób coś. Um, nie wiem, jak to zrobić, szczerze mówiąc. Tak, widziałam gdzieś książkę. E, Okej. To biegnij po nią. Szybko? Dobra, mam ją. Ała, czemu się wywaliłam? Dziwne. Nieważne. Okej, szybko. Czytaj, co tam jest. Oj. Co oj? Potrzebne jest e, jajko strusia i... I co i? Oraz e, konia, włos konia o imieniu... O imieniu Ogień. Twój tata ma na imię Ogień. Tak, ale on się nie zgodzi. Ale od tego jest noc. Możesz mu wyrwać. Dobra, jeszcze jest jedna opcja. Jaka? Że jak zabijesz konia, em, z którym się zetknąłeś, to wtedy to szczęście lub w ogóle będziesz miał normalne życie. Aha, okej. W, w myślach Łatka ta noc jest po to. Ha, ha, ha. No dobra, e, to ja już muszę iść. Pa, pa. E, no pa. Czasami mi się wydaje on dziwny. Nieważne, idę odnieść tą książkę. Zemsta za to będzie słodka. <laughs> Dobra. Ała! Wezmę tylko nóż. Ach. I noc jest od tego. <laughs> Dobra, mam to. Ale to było łatwe. Teraz tylko poczekać na noc. W nocy. Dobra, jest już noc, więc pora iść. No więc trzeba iść. Widzę, że ktoś zapomniał zamknąć drzwi. Ech, nóż. Ale u niej jest ciemno.
Mam by myślach. Ech, co to chodzi? Przecież mieszkam sama. Może lepiej to sprawdzę. Ech, co się dzieje? Co tu się dzieje? Zapalę światło lepiej. Zapal... Nie widzę. Oj, zapaliłam. Okej. Co ty tu robisz? Przyszedłem zrobić to, co już dawno powinienem. Dobra, idę. Co? Co ty robisz? Przyszłem cię zabić. Ta szybsza opcja oczywiście. Czemu ty to zrobiłeś? Czemu? Jak to zdjąć? Czemu ty to zrobiłeś? Czemu? Ja ci przecież nic nie zrobiłam. Ta druga opcja by była lepsza. No i co mnie to? Lepiej się dobij. Nigdy! Szybko idę do łazienki. Masz szczęście, że em, to tylko była niewinna rana. Już jej nie, prawie że nie widać. Łatek! Wyjaśnijmy to sobie. Co takiego? Tutaj nie ma co wyjaśniać. Dużo jest do wyjaśniania. Czemu? Przecież jest takie coś jak druga wyjście. Wyrwie tacie włos. Czekałam na ten moment tylko. A, i mówiłam, że sama mieszkam. To nie, mieszkam z tatą, nieważne. Ale okej. Um, to jest trusie, jaką można kupić w normalnym sklepie. Ale ty nie. Wolisz tą drugą. Tą, tą drugą opcję. Czyli tą opcję, która jest tą złą. No raczej, że wolę tą drugą opcję. Szybsza. I co z tego, że szybsza? Ale gorsza! Nie rozumiem cię, ale okej. Idź teraz. Okej. Nie wiem, co do tego łatka wstąpiło.